Witam kolegów hodowców i koleżanki hodowczynie. Z badań, jakie były robione tydzień temu, wyszła jakaś bakteria Pasteurella multocida. To tak zwana cholera drobiu. Tak trochę googlowałem na internecie. No. Także antybiotyk pojedziemy jutro kupimy, bo tutaj u miejscowych weterynarzy nic nie było, że tak powiem, w weekend dostać, a wyniki praktycznie dostałem dopiero w sobotę, w piątek wieczorem. No ale co? Bo tutaj różne komentarze były, że tam im nerki rozwaliłem, dlatego tak lały i tak dalej i w ogóle dlaczego podejrzewałem salmonellę, skoro dawałem antybiotyk na salmonellę. No to wiecie, weterynarz mi tak podpowiedział, że to może być salmonella nerwowa. Zobaczcie, tak te gołębie na izolatce wyglądają. Aczkolwiek powiem wam, że ja bardziej obstawiam paramykso. To nerwowe, tak zwane. Także jest to 3 sztuki na izolatce. O tak kał wygląda. No, także te sztuki są na izolatce. No a reszta stada wydaje się być w porządku. Reszta stada wydaje się być w porządku, aczkolwiek no wiadomo, wiecie jak jest. Już kilka sztuk odłożonych, to tak szczerze to człowiek wchodzi do gołębnika i już, może tak powiem, baczniej przygląda się gołębiom. Niby kał się trochę uspokoił i z tym pragnieniem też się uspokoiły już, no bo wcześniej to już tutaj 10 litrów wody szykowałem z rana. Nie mówię, że wypijały wszystko, ale mało co w pojemnikach zostawało. No a wczoraj tak chciałem sprawdzić, 7 litrów wody naszykowałem i no i nie wypiły wszystkiego, także chyba się coś uspokoiło. No, także widzicie.
No. Aczkolwiek tam na podłodze ten kał trochę gorzej wygląda, ale na siodełkach już chyba dobrze. Zobaczymy tutaj. Nawet puszek widzę zrzucają, także chyba jest w porządku, bo tu sprzątane było w tamtym tygodniu. Jakoś w weekend, nie wiem nawet czy w niedzielę się nie wziąłem, tutaj nie skrobnęłem na szybkiego. Także wiecie, trochę się uspokoiłem, no, na zasadzie, że no, jakby było tutaj więcej zakażeń, to by było już widać. Nie widać. Ja to bardziej tą paramykso się przejmuję, no bo ta bakteria to wiecie, to jak już wiadomo co podać, to człowiek spokojnie śpi, nie? Ale ja tu mówię, tą bakterią, w sensie no tym paramykso, moim podejrzeniem oczywiście, no bo wiecie, to jest tylko takie moje podejrzenie. No, tu u starych gołębi lepiej to wygląda. Jednak chyba one twardsze są. Także wiecie, mówię tak, wrzucę, jakby ktoś był ciekawy, co się dzieje, bo tam w komentarzach sporo, sporo zapytań było. No, kilka osób nawet napisało, że to samo mieli w gołębniku. Co ta samica tak siedzi? Dobrze? Dobrze. No dobra, nie zajmuję czasu, tam odezwę się za tydzień. Zobaczę tam po kilku dniach podawania antybiotyku, co tu się będzie działo. Czy ten kał się poprawi, czy nie poprawi. Myślę, że powinno być lepiej. Dobra, nie zajmujemy czasu. Pozdrawiamy kolegów hodowców. Dobry lot.